Cały czas dzisiaj robota. Od rana już maliny, co będzie z malinami robić porządek. Mm. Te maliny, co mi zostały, to muszę ich podsadzać, bo już się porobiło w sok. Te tak samo. To, co zostanie, tu się resztę wsunie. Będę robił, to sok wychodzi, o, widzicie. To muszę ładnie odtegować, żeby do czysta było. Ten sok, żeby zeszedł. O, tu jeszcze coś zostało, jakiś brudek. O. Do miąższu, do miąższu dodam żelfix i porządnie wymieszam. No soku trochę mamy. Jakby nie było, gdzieś jeszcze. Ja tutaj sobie zmasuję, żebym miał gotowe. Tak jak przystartkę. Wiecie, jak przystartkę? Tu się robi wszystko ręcznie. Wszystki sok wyjdzie. Ja to robię z tego papkę taką. Od razu ręcznie wszystko już zrobię. Nie trzeba mi miksera. Że o, już jest gotowe, zobaczcie. Już jest przerobione. I to pójdzie do pojemniczka. Dodam do tego żelfiksu, wymieszam w słoik, zakręcę i zapasteryzuję. I to tak wygląda robota. To nie ma to tam, to zmiłuj się. A dzisiaj uzbierałem tyle malin. Jedna kula w ręce i na jednej nodze. I ciap, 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 i coraz dalej, coraz dalej i, i oberwałem sobie. Bez niczyjej pomocy. No to władujemy sobie do tego. Nie do tego. Po co do tego? Tutaj postawimy sobie tak. A to, ten sok, wlewamy tutaj do pojemnika. Będziemy go gotować. Będziemy go gotować. I pójdzie do buteleczek. Lekko go podgotuję, w buteleczki wleję i mamy sok gotowy na zimę.
No właśnie, teraz tak. To, co tu nam zostało, dajemy tu. Już. Z tego resztę, co tutaj jest. W niektórym czasie będziecie oglądać i psiakarmę. Jak to wszystko zrobić dzisiaj, to na żywo będzie psiakarma. Mam nową dostawę. Spróbujemy, czy ona jest dobra, czy smaczna, czy się nadaje do, do jedzenia, czy się nie nadaje do jedzenia. Zobaczymy. A na razie to mamy zrobione. To jeszcze trzeba wymieszać, tegować. Ja tego nie, nigdy nie przesiewam, bo inni to przesiewają, mówią, że maliny mają ziarka. Teraz dodaję do tego żelfiksu. Jeszcze mam torebkę. Gdzieś mam żelfiks, śmiałem. Ale zobaczymy. Wszystko mam, ale nie to, ale może znajdę. Wszystko mam do mięs. Przyprawy. Przypraw mam, mam dużo, wszystko przygotowane do grilla. Żelfix. Gdzieś miałem żelfix. Zobaczę. Ja mam torebkę. Żelfix, akurat. Zgadza się. Mam dużo przypraw. Tak. Mamy żelfix. No to akurat się składa trochę do jednego kilograma owoców, ale tutaj mamy troszeczkę wsypiemy, nie za dużo, bo to na kilo jest. I wymieszamy. To nie, nie za dużo tego do, będzie dodał. O, tyle starczy jak na kilo, tutaj jest mniej. Kilo owoców. No to jeszcze będziemy mieli na później ten żelfix. Yy, położę sobie akurat tak z boku. To resztę wymieszam. O. Wy mikserem, a ja ręcznie. Ja mam taki mikser, ręczny. Panowie tego nie umią, bo mają, są pojebani. Niektórzy nic nie umią. Tylko umią haletować jeden drugiego, głupoty pleść jedno drugim. Tak. Do przełożonych donoszą głupoty. I gówno się znają. Myślicie, myślicie, że po operacji skrzydła se przystawicie, od razu będzie fruwać? Co?
Wow. No, jest. Ciekawe, ile tego będzie. Słoik. Już mam gotowy. Ten słoik dam. O. O. Ile będzie? Mógłbym mniejszy dać. Ale zobaczymy. Że będzie słoiczek akurat. O to. Trzeba to mniejszy dać. Ale dobra. Co to przeszkadza? Co to przeszkadza? Taki też będzie. Tu do tego dodamy wody. Mmm, niam, niam. Super. Mamy słoiczek. Ten słoiczek zapasteryzujemy w gotowanej wodzie. Do tego zaś dodajemy wody. Zrobimy napoju, bo to resztę nie będę wylewał. Napój wyjdzie. Napój wyjdzie. No to mam buteleczkę przygotowaną od razu. Tak się nie da. Tak się da. I tak to ja piję i tak własnych rąk. O, widzicie, jak się to robi? Przypatrzcie się. Wkłada się lejek i się wlewa. I mamy gotowy napój. Uuu. Zajebiste. Jest napoik. Resztę tutaj mam. To do napoju się doleję. A zaraz będziemy wsypywać maliny do następnego słoika. Tu też trzeba będzie wody dolać i wymieszać resztę to. Tutaj dolejemy do tego.
Co hajkerzy? Gówno umiecie, mama wam nie ugotuje? Nic nie umiecie robić, tylko jeden drugiego oczerniać. Głupoty na niego pleść, nie? Ja mam czyściej uciec niż ty, buraku cukrowy. A, super. I już mamy napój. Ja mam czyściej niż ty. Ja żyję inaczej niż ty, buraku pierdolony. Cwelu. Po coś tu wlazł? Wypierdalaj stąd, chuju. Ty masz brudno. Przy swojej dupie se umyj. No, teraz tak. Yy, tutaj daję malinki. O, świeżutkie. Następne by zostały. A to już szpiksu tylko braknie. Chyba. Nie ma jak swoje maliny. A, wy sobie musicie maliny kupować, a ja nie muszę. Mam swoje. Hmm? Widzicie, jakie swoje malinki są? A wy gówno macie. Kupić sobie do sklepu. W sklepie takich nie ma. Wow. No jak? Smak wam leci, koła koło dupy. Uuu, lasie. Jeszcze jeden słoik będzie. Po trochu, po trochu. Jakiś opusek. Po trochu, po trochu. I o, tu jeszcze coś zostało. Jakiś brud. Ot. Mhm. Się zasypuje cukierkiem. O, o, o! I mamy gotowe. Następne. A tu jeszcze malinkę mamy? O, jeszcze zostały tam. Zmieszczę się to nie. Zmieszczę się. Ale ich utkamy. Się zmieszczę. Będzie słoik cały. Nie będę ich jadł, bo mi się nie chce. Malinek. Jeszcze tu zostały dwie. O.
A. No i już. Jest zbieracz mój. Na sznurku. Uwiązuję sobie tak. Tu sobie związuję. Tak. Noszę sobie, zbieram. Pyk, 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 pyk. <laughs> Tak. A kula stoi z boku. Dobra. Tu lekko podsypiemy i dosyć. I wszystko. Tak to właśnie się robi. Mama da, tata da. Mhm. A, jeszcze z rumbarbaru muszę zrobić. A to to później. O, teraz tak. I do słońca. A to jeszcze powycieramy chusteczkami. O. Uch. Porządek musi być. Tam to trzeba będzie zagotować. Hop. Jest. No i porządek jest. Tak to trzeba robić. A nie oglądać na swoje mamy, taty, babcie, żony. Panowie, zapierdalać macie sami. Nikt wam w życiu nie pomoże, jak zostaniecie sami jak ja. Będziecie musieli sobie radzić sami. Tak jak was wywieźć na bezludną wyspę i sobie radźcie. Umyj sobie jaja, bo masz brudne. Nie jestem Konorowiczem, jestem sobą. Konorowicz to mały pikuś. Jak wy wszyscy. Zdróweczka życzę. Pozdrawiam Lubelski Węgiel, Bogdanka S A, Nadrybie, Stefanów, Bogdankę. Dla wszystkich pracowników pracujących na kopalni życzę wam dużo, dużo zdrowia. Myślę, że to, co wam pokazałem, na pewno komuś się przyda. Może się nauczy. Ja jestem pijak? Ty cwelu jebany. Ty jesteś pijakiem. Umyj sobie jaja, bo ci śmierdzą.